Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady dziewiątej sesji Rady Miejskiej.
Dzisiejsza sesja Rady Miejskiej w Braniewie, zwołana w trybie nadzwyczajnym, była niewątpliwie jednym z najważniejszych posiedzeń w obecnej kadencji Rady.
Witam serdecznie. Przystąpimy do pracy o opinię.
Wszystko za sprawą uchwały związanej z funkcjonowaniem samorządowych jednostek organizacyjnych. Chodzi tu o kompleks rekreacyjno-rehabilitacyjny Zdrowe Braniewo, który od 2011 roku zarządza braniewską pływalnią oraz Miejski Ośrodek Sportu.
Uchwała Rady Miejskiej w Braniewie z dnia dzisiejszego w sprawie likwidacji zakładu budżetowego Kompleks Rekreacyjno-Rehabilitacyjny Zdrowe Braniewo, kryta pływalnia w Braniewie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały?
Pierwsza z nich, czyli zakład budżetowy, na mocy jednogłośnie przyjętej uchwały zostanie zlikwidowany.
Bardzo proszę o włączenie przycisku.
Jego zadania przejmie Miejski Ośrodek Sportu Zatoka. Jednym z powodów takiej decyzji jest ograniczenie wydatków związanych z utrzymaniem pływalni.
Basen będzie dalej funkcjonował, tylko będzie miał inny status prawny, będzie połączony z Miejskim Ośrodkiem Sportu, będzie to jedna jednostka budżetowa. Ułatwi to jakby przekazywanie środków finansowych generalnie na basen, ale też chcemy ograniczyć te wydatki i jakby to jest wynikiem jakby tej naszej dzisiejszej decyzji, ale również na tą decyzję wpłynęły opinie mieszkańców, którzy już od dawna czekali na to, żeby obie jednostki połączyć, bo obie jednostki wypełniają podobne zadania.
Jak wynika z rozliczenia zawartego w uzasadnieniu uchwały, roczne koszty utrzymania basenu wynoszą średnio 1 935 000 przy dochodach własnych na poziomie około 700 tysięcy złotych. Miasto co roku przekazuje zakładowi budżetowemu dotację w wysokości blisko 1 100 000 złotych. Jednak kwota ta nie może przekroczyć 50% kosztów działalności zakładu. Z treści uchwały wynika również, że stan zobowiązań kompleksu Zdrowe Braniewo na 30 czerwca 2019 roku wynosił ponad 290 tysięcy złotych, z czego 183 tysiące to zobowiązania wymagalne dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej oraz wodociągów miejskich.
Tylko do 50% budżetu basenu mogliśmy dofinansować. To i tak jest dużo i chcielibyśmy również po tej dzisiejszej decyzji troszeczkę przeorganizować funkcjonowanie basenu. No będziemy się temu mocno przyglądali. Myślę, że i ja będę się temu przyglądał, i radni, i mieszkańcy będą weryfikowali tą naszą decyzję, a jakby jej skutkiem i efektem, który ja oczekuję, to na pewno będzie zmniejszenie wydatków na obie jednostki.
Prawdopodobnie już 31 sierpnia, po załatwieniu wszystkich kwestii prawnych, zakład budżetowy KRR Zdrowe Braniewo przestanie istnieć. Majątek oraz dotychczasowe zadania zakładu przejmie Miejski Ośrodek Sportu Zatoka w Braniewie, który stanie się również nowym pracodawcą dotychczasowych pracowników basenu. Niestety reorganizacja Miejskiego Ośrodka Sportu będzie wiązała się z redukcją zatrudnienia.
Na szczęście nie są to zwolnienia masowe. Jak mówiłem na sesji, są to trudne tematy i jakby społecznie niewygodne.
Jesteśmy małym miastem, wszyscy się znamy, dlatego trudno tutaj jakby tych ludzi krzywdzić, ja jestem tego świadomy. To będzie na pewno kilka osób straci pracę, kilka osób z tych, którzy te etaty stracą, są emerytami lub mają prawa emerytalne. Troszeczkę zrobiliśmy weryfikację pracowników i przeniesiemy na inne stanowiska. No, staramy się ten proces likwidacji etatów i zwalniania pracowników przeprowadzić jak najmniej boleśnie, z najmniejszymi skutkami.
Na razie nie wiadomo, jak będzie wyglądała struktura organizacyjna w Miejskim Ośrodku Sportu. Nie wiadomo również, czy władze zdecydują się na zmianę dyrektora ośrodka.
Mamy takie przemyślenia i pomysły w związku z tym, że to nie jest likwidacja obu jednostek, tylko łączenie, w związku z czym myślę, że pozostawimy któregoś z dyrektorów jednostki.